Witam serdecznie, kochani. Dzisiaj polecam pyszną babkę, idealną właśnie na Wielkanoc, w tym wykonaniu tradycyjnym, czyli przy udziale bitej piany. Zaczynam właśnie od ubijania białek. Do 5 białek dodaję szczyptę soli i ubijam na sztywno. Dodaję 2-3 łyżeczki cukru, żeby ją nieco utrwalić, żeby szybko nie podeszła wodą. Mogłabym ją oczywiście ubijać tuż przed samym dodaniem, ale chodzi o łopatki. Jeśli już je po prostu zanurzę w żółtkach, wtedy te łopatki trzeba dokładnie umyć, żeby piana nam się ubiła. A ja tutaj po prostu unikam zbędnych prac. Teraz właśnie przechodzę do drugiej misy z żółtkami. 5 żółtek, do których dodaję cukier. Takie małe 3/4 szklanki o pojemności 250 ml, czyli gdzieś około 160 gramów cukru. Do tego jeszcze płaską łyżkę cukru waniliowego i miksuję na tradycyjny kogel-mogel, czyli na taki żółtkowy krem. Po minucie dwóch takiego miksowania masa zdecydowanie jaśnieje, robi się większa objętościowo. Zaczynam dodawać, tak jakbym chciała robić majonez, partiami olej. Tego oleju mam tutaj około 150 ml. Możemy użyć stopionego masła. Masło dodajemy takie lekko ciepłe, żeby nie było zbyt gorące. Teraz na koniec jeszcze dodam około 50 ml soku z cytryny, takich 5 łyżek. Powinniśmy uzyskać ten sok mniej więcej z jednej takiej średniej cytryny. I ponownie wszystko miksuję na jednolitą całość, dosłownie kilka chwil. W osobnej misce do jednej szklanki mąki tortowej z takim małym brzuszkiem, waga około 140 gramów, dodaję 2 łyżki z brzuszkiem mąki ziemniaczanej i jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Mieszam składniki sypkie, potem jeszcze można przez sito je przesypać do masy żółtkowej.
Miksuję całość z mąką. Uzyskamy trochę taką dość gęstą masę, do której na początku dodam 1/3 porcję piany, żeby tą właśnie gęściejszą masę nieco rozluźnić, a na koniec dodam pozostałą pianę, wymieszam delikatnie, tak jak to przy biszkoptach, i uzyskam taką puszystą, jednolitą masę. Ten sposób przygotowania babki jest bardzo stary i moim zdaniem tym sposobem te babki wychodzą najsmaczniejsze. Bardzo, bardzo polecam. Wykorzystuję tradycyjną foremkę na babkę, smaruję ją po prostu olejem. Możecie też oczywiście masłem i wysypać bułką, chociaż powiem szczerze, że wcale niekoniecznie to lepiej odchodzi od tej formy. Trzeba po prostu po upieczeniu troszkę popodwadzać wszystkie tamte części zapieczone razem z formą, żeby i na ciepło, i na ciepło wyjmować babkę, nie na zimno. Jeśli nie macie foremki z tym środkiem takim, który ułatwia krojenie, można wykorzystać grubą, hartowaną szklankę i też ją z zewnątrz trzeba posmarować tłuszczem. Ja piekłam swoją babkę w temperaturze 165 stopni, około 40 minut. Oczywiście trzeba sprawdzić patyczkiem. Po wyjęciu babki z formy, tak jak wspominałam, lepiej to robić na ciepło. Trzeba poczekać, aż ostygnie i wtedy można ją polukrować prostym lukrem, najlepiej z udziałem surowego białka. No to jajko trzeba bardzo porządnie umyć, wyparzyć, białko dodać do około jednej szklanki cukru pudru. Ten cukier puder możemy sobie tradycyjnie przyprawić tylko cukrem waniliowym. Ja tutaj dodałam jeszcze takiego żywego, wiosennego koloru pistacjowego. Wyszło to bardzo fajnie z tym opruszeniem wiórkami kokosowymi. Życzę, kochani, przede wszystkim zdrowych, spokojnych świąt.
Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.